Kurwa no!
Do ciebie.
BS jeden wszedł?
Nie zabiję.
Office, office last.
Office.
Mati, kurwa, szefem jesteś.
Botem.
Czemu tak mówisz?
Zasysam pytę.
No ale kurwa, no raz się zasysa, raz się zasysa, sam wiesz, no.
Pago w ogóle nie ma u nas na serwerze.
No, dobra, Dobra, Saju, udostępnisz mi albo Pevor, albo Dacie radę?
wszedłem. Zobacz, Zobacz, Izak, wyślę ci zdjęcie. A mi wyrzuciło z serwera?
Discorda?
Ja zminimalizowałem grę i mi wyrzuciło z serwera?
No.
Ale u mnie będzie słychać.
No nie macie.
Ja mam jednego peceta.
Saju, możesz udostępnić?
No nie bardzo, ja powiem szczerze.
No i chuj, dobra, Piotrek, no dodaj tego poba. Chciałem kogo innego pomęczyć, no ale widzisz, oni to specjalnie robią, Piotrek, wiesz?
A może, Może Jarek by ci udostępnił.
Jarek niech nie udostępnia,
Ja bym ci udostępnił, ale ja mam jednego peceta, to będziesz słyszał TeamSpeaka wszystko.
Kurwa się to... Dobra, nie chce mi się.
Ale weź Pago, nie drzyj, kurde się, naprawdę, no.
Daj.
Monitor mi nie działa, no.
Jak ci monitor nie działa, to mecz się zaczyna, no jak ci monitor nie działa, jak ty przychodzisz przygotowany na trening, spóźniony o 30 minut i monitor ci nie działa.
Wszystko było dobrze, wszystko było dobrze.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
I gramy.
Dobra, chyba działa wszystko.
Halo, halo.
Jak kurnik na razie.
Dał palaka i nic.
Daj mi ci Pago bombę. Dam smoka na zejście do kraty. Dobra. Jaro, w sumie ty będziesz mógł sam pójść, uważaj na kurnik, albo żeby ci nie skoczył za wenty, dobra? Dam smoka na zejście do kraty, spalę ci na kurnik, ale wejdziecie rampą sobie, dobra? Może złapiemy gościa na rotacji.
Już palił, nie?
I palę na kurnik teraz.
To jest tam przeciwko mnie. Nie wejdę, wiesz?
Chodźcie do rampy już.
Aj.
Chodźcie do rampy.
A nie otworzyłeś drzwi?
Nie.
Kto cię zabił? Info jakieś.
Pod heavenem.
W kracie byli.
I dół rampy był.
Chcemy zejść dół, czy poczekamy jeszcze?
Ja bym wchodził w typa.
No to dawaj. Rzućcie mnie.
Jest prawo, prawo. Nice.
Próbuję długie zająć.
Went jeden.
No może to być gościu już, wiesz?
Wenty schodzi dopiero.
Tak.
Otwórz mu.
Dwóch.
Krótki jeden.
Pomóż mu szybę.
Na razie.
Dobra, kulej.
No.
Dobra, no, klaczujesz to, Mati.
Mogłem.
Ale
Ale w ogóle zero komunikacji między wami, słuchajcie.
Spokojnie, panowie, to jest pierwsza runda po przerwie, bo długo przerwę mieliśmy. Więc na spokojnie. Grajcie se fulla.
Mieliśmy bombę spokojnie.
Dajcie mi smoka, to wrzucę ścianę do prawej. Dobra, i chodźmy na outside po prostu.
Ale na dół chcesz schodzić?
Nie, ja bym szedł raczej do hangaru.
Flesza tylko dali.
I jednego smoka zostawiam sobie.
Jest przybo jeden.
Garaż prawo może być?
Może być.
chyba.
Może być.
Prawo raczej? No może być. Ja wychylę na drabinę. Odejdź.
Mogę flaszyć, mogę wam flashnąć pod gniazdo.
Skaczę na przybo.
Izak chyba chciał pod heaven iść, ja nie wiem.
Ja dorzucam smoka do przybo.
Jest. Nice.
Leży, leży. Przebo leży.
Nice.
Nice.
Hangar, hangar jest.
Jeszcze.
Leży.
Nice.
Go pod heaven, go pod
Komunikujcie się, co robicie.
No to teraz pod heaven, no.
heaven teraz.
Ja pod szybę patrzę, pod heaven mam.
Mhm. Git, git, git.
Trzymam heaven wam na razie.
Może mi pierwszego? Ja mam maka.
Ja mogę wam dać też jakieś informacje, jak chcecie.
Ja pod drabiną trzymam wam.
Mamy flesza jeszcze? Nie mamy.
Nie.
Wejście czyste. Ja smokuję kanał Terro.
Nie widzę nic w BS-ie. Zaskakuję z bombą.
No dawaj.
Za besem!
Leży.
Ale mi zajebał ty.
Nice. Ja plantuję na gniazdo ci.
Mhm. Trzymam ci górnik, trzymam ci.
Maina możecie mieć. Pod gniazdem leży.
Nice.
Co sam na dwór.
No, ty Pevor sam na dwór.
Oni też spalili.
No. Dojechał ty. Leży jeden.
Nice.
Może więcej.
Jeszcze jeden.
Leży.
To.
Go i tak lobby.
Oni będą dalej skracali, nie? Zaraz, tylko nie dwór.
No to ja sobie idę sam na outside.
Jeden rampa.
Drzwi zamknięte. Pomagam ci już.
Mhm. Jesteś ze mną?
Tak, czekaj, spala na blisko w ogóle.
No. Nie ma na blisko. Był short.
Był. Ale menda.
Ja górę zamykam już.
Super, Pevor.
Która nie żyje.
O, kurwa.
Brawo.
Pevor, rozbijasz drzwi, Spasza smokujesz przybo, Pago i PSI wyrzucacie, rzucacie po jednym flashu do przybudówki i raszujecie kurnikiem, okej?
Na silo, za besem jest.
Kurwa.
Na kurniku jeszcze.
Kurnik nie żyje.
BS jeszcze jeden gniazdo.
Leży bez. Gniazdo.
Brawo.
Leży.
Dopalam gniazdo.
A, wejście. Krata terro.
Ja idę od...
Za silo plantuję.
Nice.
Za niebieską może być. Czy przebo nie widzę. Ja mam.
Rzucam tu ścianę.
Dwóch kurnik skracało, jeden leży.
Za czerwoną może być.
Chodźcie, chodźcie.
Ja mam bombę, mogę...
Cofnął na górę. Cofnął na górę chłop z kurnika. Nie dojechali lobby.
Ej, to... Zostań Pevor, wróćmy na kwadrat teraz, co? Wróćmy za kwadrat sobie we trzech, a Pevor zostanie na outside.
U mnie cisza na razie.
Będziesz zamykał od przybo? Ja w kurnik pierwszy, daj mi pierwszemu.
No spróbuję, no ale ja late strasznie będę, wiesz.
I weźmiemy sobie na górę, okej? Powiedz Pevor, jak będziesz gotowy.
Gość może być pod heavenem.
Patrz plecy Pago z rampy.
No go, możecie grać już.
Ja pierwszy. Za BS-em. Flashuję. Nie flashuję.
O fuck.
Dobra.
Garaż prawa jest.
Za zero mam. Smokuję wejście.
Flashuję do przybo.
Ja idę w te wejście sobie ustać, wiesz?
Idę kwadrat trzymać.
Ej, dziura macie w tym, jakby w...
Plantuję.
Kurde, no, dawaj.
Gniazdo.
Kwadrat nie widzę.
Flashuję gniazdo raz. Ja leżę, gniazdo mnie zabił. Dwóch wyszło z gniazda.
Proszę gniazdo.
Prawo już.
Wyjechali.
Jaki klacz,
Co oni robią?
Fuck.
kurwa, ładnie.
Na momencie, kobry.
Poszło? O.
Ta, no, jest git.
Co oni robili, ty?
Jak kura przebiegłeś.
Nie broju. Palił się. Na kurniku.
Ja w kracie co siedzę, nie?
Bieg przez smoka drzwi.
Do szyb idę.
Jest w garażu jeden.
Co robicie?
Zabiłem tego, co Mateusza zabił.
Uważaj rampę.
Prawo garaż.
Ja musiałem cofnąć.
Leży.
Spoko, ja se w szybach siedzę.
Nice. Możesz cofnąć bombę do nich.
Drzwi! Kurwa, drzwi jeszcze jeden.
Ja wracam, no.
Jeden pod heavenem macie.
W drzwiach ciągle jeden.
I pod heavenem.
Już ci pomagam.
Ja mogę rzucić jakieś granaty na dole. Albo zamiast zejdziecie.
Ja wchodzę górę sobie.
Idź, Izak. Idź, idź, no.
Daj mi pierwszemu favor.
No, przebóz chodzi.
A będziecie duszli, czy gdzie chcecie iść?
Na górę, na górę, na górę.
Nie, góra, góra. Jesteśmy góra już. Mógł w kurnik wejść.
No, kurnik mógł wejść, no.
Za wentem CT nie ma. Sprawdzę to.
Ale drabina.
Jest kurnik, kurnik, kurnik!
Kurnik. I heaven wyszedł, heaven, ta, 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 ta.
Heaven był. Kurnik drugi. Może za...
Aj.
Wy wyjdźcie, Pevor, ty
Palę, wpalę.
Po flash mu pago.
dół wyjdziesz długimi i raszuj rampę.
Dobrze, bo.
Weźcie paczkę tylko ode mnie.
Wy pod rampę idziecie, ale dopiero jak on wyjdzie dół i będzie biegł pod rampę, wtedy zraszujecie.
No.
O kurwa, jaki flash.
Kurwa, odjebało się.
To mnie jak to miał? Przebóg był.
A gdzie jest twój smoke?
Ej, ja patrzę, przyrobił się.
A flesze nie
No.
Proszę do lewej i dobra.
poleciały jakieś?
No mój chyba poszedł tylko ten taki.
Na daleko jeden.
Jeden na kurniku.
Byniu kochany,
Nice.
I jeszcze jeden krok. Prawo, prawo.
łap tutaj kodzik na 25.
Aha.
My jesteśmy w ogóle daleko.
Dobra, ja spróbuję bombę wziąć.
Ja flashuję do lewej. No jakim chujem on mnie zabija w ogóle, no. Jeszcze na flashu.
Jest. I spróbuję szybko zjechać z tego, ze stila, będzie wysadzać to.
Dobra.
Ja wysadzam drzwi. I do rampy możemy biec od razu.
No też.
Ta.
O, za niebieską u nas, za czerwoną znaczy.
Dobra, chodźcie rampę.
Jest blisko.
Leży.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo.
Pod heavenem będzie pewnie.
Ja schodzę od razu.
Zajmijcie długie od razu.
Ja wchodzę długie, ja wchodzę ci w długie już.
Smokuję krótkie.
Jest długie.
Leży.
Razem, razem.
Plantuję VP.
Do wenta zszedł.
Leży.
Dobrze, Saju.
2 na 2.
Jeszcze jeden długie.
Drugi w krótkich? Nie. Rampa w ogóle.
Rampa, rampa, proszę.
Nice try.
Bierz rampę, Jarek, wezmę ci kurnik.
Leży.
Brawo.
Ładnie.
Jeszcze jeden flashowo.
Jak Piotrek do was przyjdzie, to wejdziecie sobie rampę. Czekajcie
Skrócił kurnik chyba.
Nie, nie, ja jestem kurnik.
To gdzie?
Drzwi skrócił, no.
Kurde, ty.
Prawa strona drzwi, tak?
Dalej siedzi?
Tak, tak.
Ja do przebo wchodzę.
Mleko.
Przebo trzyma.
A drzwi leży?
Leży, leży, sorry, nie powiedziałem.
Przebo był.
Sprawdzam lewo.
Sprawdź prawo.
No to co, nie wiem, czy na dół chcemy pójść?
Możemy iść, no. Ja do ciemi skoczę i tylko zobaczę, czy nie ma go, frajera. Szybko go skasujemy w razie co. Nie ma go, wiesz?
I ona dosi. Rampa jeden. No i wyszedł z długich wyszedł.
Nie wierzę, nie trafiłem. Kurwa mać.
No, ale timing, nie wiem.
Ale zjebałem też.
Tron, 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 gościu, tron jest.
O chujowo.
Przybo uważaj, przybo uważaj zaraz.
Trzymam. Przybo leży. Palę wam gniazdo.
Dobrze, Pewor.
Wyszedł gniazdo. Nice.
Leży, leży.
Rampy nie ma, rampa na gniazdo poszła.
Brawo.
Uważajcie na...
Patrzyłeś go?
Chcesz wejść na górę, Piotrek? Ja ci mogę flashnąć heaven.
Możesz flashnąć.
To mógł na lobby wrócić.
Poszedł.
Ten.
Tam.
Nice.
Brawo.
Gdzie był?
W wencie.
Bardzo poważnie jestem skrótem.
Kurwa mać. Tron.
Minus przybo. Nie wiem, tam flash nie poleciał w ogóle, jak rozbijałem
Nice.
Gdzie Mati?
drzwi.
Kurnik skrócił.
Drzwi wjeżdżaj, kurnik.
Kto zabiłeś?
Ja zabiłem z drzwi jednego, ze ściany.
Idę do ciebie, Jarek.
O, oni tutaj już wiesz, rzucają cały ten zestaw.
No.
Busta mogę zrobić z sobą. Idziesz?
Idę, idę.
Chodź, chodź. Będę przesuwał się. Widzisz coś?
Nie, czekaj. W drzwiach jest, w drzwiach jest.
Drzwi jeden.
O kurwa.
Spala. Dobra, złaź. Wychylam na radio, ty. Po prawej jest, czy nie wiesz?
No nie wiem, ale to się było słychać.
Nie, on uciekł. Uciekł już do drzwi.
Jest rampa. Trzymaj drzwi, Jarek.
No. Patrzę drzwi.
Mało czasu.
Musimy wychodzić górą.
No. Oj tam.
Chodź, przez smoka przebiegniesz, czy nie dasz rady?
Dam radę.
Chodź.
Daję smoka do przybo, flesza i wbiegam.
Dawaj, dawaj.
Oni skracali, więc raczej powinni być w BS-ie, nie?
Proszę za wenta.
Za wentem.
O.
Był.
Ajajajajaj.
No ja to dzisiaj warzywo, no.
Trochę, bo tam
Ja nie wiem, czy ja po prostu dzisiaj, wiecie, no ostatni dni wstawałem o 8 rano albo wcześniej i po prostu o tej porze nie wiem, jestem trochę nieprzytomny, wypiłem kawę, ale czuję, że jeszcze jestem jakiś, nie wiem, nieobecny.
Idziemy trzech rampa? Góra?
Drzwi rozbite.
Drzwi.
Biało mam i za chyba kurnik wychodzi.
Jeden jest, jeden drzwi, reszta kurnik.
Dobra, lecę od lobby.
Jeszcze jeden BS. BS, jeden obity.
Ładnie, brawo.
Lobby jeszcze. Leży.
Las silosy góra.
Bez jest?
Tak, tak.
Ja trzeba. Smok zaraz wchodzi.
Razem, razem.
Jest przy kurniku.
Brawo.
Dobra obrona.
Super. Mati, kurwa, szefem jesteś.
Botem.
Ale czemu tak mówisz?
Zasysam pytę.
No ale kurwa, no raz się zasysa, raz się zasysa, sam wiesz, no.
Ja się nie mogę odnaleźć, kurwa, czasami na tych meczach naszych.
Czemu?
No nie wiem.
Kup sobie pago graty.
Jedzie jeden Pevor.
Za czerwo jest, za czerwo jest.
Jestem sam na rampie.
Ja jestem obok ciebie,
Pomóżcie Pevorowi ogólnie, jedna osoba mogła zrotować.
Przewijam, przewijam.
No ja jestem Nie ma więcej chyba.
Jeden leży.
Ja jednego nie rozbite, nie.
Ja lobby Zobacz, cofam. Więcej nie było na lobby, wiecie? Ja uciekam.
Trzymam za czerwo ci.
Za przybo może być, Pago też.
Jest za czerwo.
Kurwa mać. No.
Silos i czerwona.
Leży, leży.
Silos las. Damian, co z tym trzymaniem?
Drzwi były zamknięte, tak?
Chyba tak.
On na silosie, nie? Ja w przybo.
Szerzej, szerzej.
Ja się zarapię, Izak 6 mam, więc...
Kwadrat gdzieś.
U mnie, nie outside. Za czerwonym.
Za czerwoną.
Ściana dają. Ja przebiegam za czerwo, wiesz?
Na drzwiach.
Trzech, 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 trzech tu jest.
Mogę ci wracać do ciebie też.
Jak jeden idzie na dół.
Flashuję do ciebie, ale...
Dół jest, chodź,
Schodzę wenty, schodzę wenty.
Ja, czterech, czterech tu jest.
Czterech.
Chodzą.
Pago, jesteś wentach?
Pago. No tylko tak pikuje. Jeszcze dwóch przebijał smoka.
Chodzę od rampy do ciebie.
BS jeden wszedł?
Nie, zabiję.
Office, office last.
Office.
Długie.
Ale po profesorku Jarek zagrałem.
Ale kurwa mać, no!
Szkoda.
Szkoda.
Jaro zajebiście to zrobił.
Widziałem już.
Nie no, ale to zrobiłeś perfekcyjnie, no. Tego kurde puściłeś, No bez, w sumie to bijesz drugiego.
ładnie, ładnie.
Ale Saju spierdolił.
Ja zabiłem też jednego, halo. Rampa!
Rampa, rampa, dużo, dużo rampa. Last rampa.
Ja pod drabą.
Ja idę dół już.
Ali.
Ja też już.
A, raczej zjeżdżają na dół.
Krótkie, krótkie, smok poszedł. Aqua. Palił. Szyby mi wjechał, leży.
No i jeszcze jeden tu jest, no nie.
No.
Do długich.
Gasiłem.
Za oknem jeden, jeden na
To nie sra.
Kurwa mać.
Jest za czerwo już, leży. Jeszcze jeden.
Po skaucie na silo.
Leży. Jeszcze jeden dół.
Wchodzę kurnik, Izak.
Dół czerwo jeszcze.
Nie widzę nic.
Leży na czerwo.
Leży kwadrat.
No i last outside czerwo był.
Tak.
Wyskoczył. Czerwo przebiega. Do Feniksa idzie.
Ale dostał raczej.
Super, Ero.
Nice. Mleko mamy.
Drzwi, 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 drzwi,
Do wenta, do
Flesze A.
coś, drzwi, coś.
wenta, do wenta.
Tak, mógł biec.
Do Wenta, no.
Ale spokojnie, spokojnie. Zostawcie go. Saju zejdzie sobie dół.
Ja mam już dół.
Przebijam.
Nie? Na dole.
Jeden plac.
Przejmij rampę.
Zabił mnie z dołu.
Głośniej, Bartosz.
Przejmij rampę.
Rampa wchodzi już.
Jeden plac jest, ja na rampie.
Ta rampa wjechała już. Musimy do Wenta.
A.
No musicie do wenta, no jak najszybciej, bo typ go nie było wcześniej.
Jeden z placu. Cofnął chyba.
Palił drzwi jeden.
Był, nie wiem.
Jeden jest kwadrat.
Feniks leży, to ten z dołu.
On do góry w ogóle szedł, czy nie?
Ja idę do ciebie, Pevor.
No właśnie dziwnie, bo...
Dwa palaki na A, dwa palaki na A.
Dwa,
Jeden leży z góry. Leży z dołu.
A mogą kratami wejść, czy nie?
Co ty masz niebieski?
Uważaj pod gniazdo, Pevor, idź pod gniazdo.
A, Pevor, idź pod gniazdo, proszę.
Smokuję drzwi.
Ja ci mogę tu flesza w to Izak dać, jak chcesz jakiegoś.
Nie widzę go, żeby zachodził wenty.
Ja sobie rzuciłem smoka przed siebie. Odchodzę sobie. Może dać flash jakiegoś.
Od ciebie daję.
Leży z góry.
Ładnie.
Jestem Jarek są.
Ciemnia może być.
Nie ma rampy.
Nie ma, ziemia, uważajcie.
Leży ze smoka.
Szyby, szyby.
Szyby, szyby leży.
Brawo, zajebisty retake, panowie.
Boję. Pago, ty jeszcze masz smoka w domek przecież, to poradzicie sobie.
No mam, no ale na razie był smok. No, dałem dopiero.
Oni coś fejkują, kurwa, nie.
A rampa może być teraz?
A ktoś na gniazdo nie idzie na przykład nam?
Nie, raczej.
Rampa, rampa idzie.
Nie, raczej nie.
Rampa, rampa! I z dołu mi wyszedł.
Tu przeszedł.
A, rampa jest. Jadą, jadą tutaj. Rampa, rampa, rampa. O, o człowieku, ty.
O kurwa.
Dużo dół.
Jeszcze jeden.
Co tam się dzieje?
VP leży.
VP.
A ten?
2 na 1.
Długie, długie las, długie leży. Super.
Brawo, Piotrek, kurwa, ale forma.
Rozkręcił się.
Nice.
O no.
Uważajcie kontakt rampy. Sami jak będą kontakt rampy wchodzili, to uciekaj na dół w sumie.
Mhm.
I odpuścimy gniazdo.
A pod gniazdo mogę pójść?
Nie.
Nie.
Gniazdo z dworu nie.
Hangar w prawo, Power stoi. Jest góra coś.
Tylko jeden.
Góra, góra! Góra, jeszcze wchodzi kurnik.
Po headzie.
Dworu nie ma.
Ja od rampy będę.
Ja wyszedłem z ABS.
Smoka mnie dali tu.
Jeden ma 10.
Ja na ABS jestem.
Dobra.
Wchodzą.
No i
Ja mam flesza za plecy mogę dać.
Dawaj, dawaj.
A za BS. Chcecie flesza za BS?
W drzwiach jeden.
Nie, nie muszę, bo...
Ja wychodzę.
W drzwiach.
Ja drzwi trzymam.
Tron leży.
W drzwiach las,
Drzwi obiega kurnik,
Drzwi trzymam.
drzwi.
kurnik, kurnik, kurnik pobiegł, kurnik pobiegł.
Ok jest. Patrz mu kurnik.
Nice.
Nice, brawo.
Brawo, super. Ekstra.
Dwór jeden. Smok przebo, uwaga.
Oni, my i tak skracamy coś.
Palak rampa.
Za czerwo mi wybiegł wroty dał.
Ja to...
Może być Feniks.
Skróćmy te drzwi może.
Ja idę, wchodzę w drzwi.
Możecie wejść.
Mógł zejść.
Jest i rad jeden.
Na kurnik, tam przybo zaskoczył.
Chuj mu w dupę, niech se zejdzie.
Leży. Idę plac.
Jeszcze jeden.
Gdzie?
A ja od rampy.
Outside jeden biega.
Idę pod heaven.
Masz outside?
Kurwa.
A, skrat, jeden
A przybo.
Przebo nie żyje.
kraty wyszedł i drzwi jeden. Do wygrania.
No wiadomo. Do kraty, co?
Mogli, no.
A, lipa.
Masz smoka.
Drugi.
Paka na długie.
Aj, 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 aj.
Szkoda, że ten dół zeszli. Ale drzwi.
Mhm.
Fleszuję górę raz Izak. Silosa nie widzę, jest silo. Jeden na silosie.
Ty patrzysz lewo?
Lipa, no lewo tak se trzymam, wiesz.
Nie wiem, co mam patrzeć.
Za czerwo jest w ogóle.
No to właśnie.
Brawo. To chyba silo.
Silo.
Stają stoi w drzwiach.
Ja w parówie siedzę, Mati.
No wchodzę kurnik z tobą.
Więc Mati podejdź kurnik.
A plac tego...
On był w kurniku już. Scream widziałeś?
Nie widziałeś?
Ta, Scream i kurnik. No ten też mnie widział, kurwa.
On cię widział też.
Ja widział cię.
To ten jeden?
Jeden kurnik, jeden dobiega Scream.
WP zagram na dworze.
Śmiało.
Weźmy te dwie rundy i będzie git.
Ja Feniks pobiegnę znowu sobie.
Wiesz co, Pago? Ja bym uważał na zejście do kraty teraz. Tak swoją drogą. Ale w drzwi.
Jar od razu schodzi dół jak coś.
O kurwa mać, za czerwo biegnie.
Raszuję?
No poczuty gościu, fuj.
No dobry head kurwa ogólnie.
No kurde.
Leży, leży.
To on?
Tak.
I jedna osoba tylko tam była, nie?
Jeden, jeden.
Ktoś widzi jeszcze coś tam.
Ja zamknąłem rampę.
Office przed jeden.
A, zjebałem. Jeden w oknie.
W office szyby. Nie wiem. Szyby obite chyba. Nie wiem, czy nie dostał głowy.
Ja od krótkich, Mati.
Szyby i rampa.
Rampa jeden.
O.
Dostał 23.
14 HP mu zostawiło.
Nie no, heady mocne gość da. Mhm. Leży.
Nice, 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 nice.
Może być dwór, złapiesz dwór Jaro, bo ja w przebo.
Idę, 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 idę.
Jeden radio.
Bo smoka dali.
Weź do kolnika, Pago.
Dobra, też schodzę. Puściłem przebo.
Lobby czyste, lobby czyste.
Jeszcze plac jeden.
Jeden leży, dobra.
Jeden plac jest.
Jeszcze.
Zachodzi.
Taka.
Leży, raz dół, tak?
Nice.
Nie.
Ale poskautowali dostali.
Ale popierdalałeś wiarek.
No.
No nie blokuj, nie blokuj!
Chory.
I od razu weź Mati.
Rampę trzymam.
Zjebałem sorki.
Od Mawika.
Leży rampa.
Przebo, cały czas przebo pikuje.
Zabiłem rampę.
Piknijcie tego gościa. Zabijcie go.
Smoka dał.
Uważaj, żeby do prawej nie przeszedł przez smoka, nie?
No.
Saju.
Ja mam
Też dałem smoła na zejście do
Idźcie do
rampę zajętą.
kraty.
Matiego, idźcie do Matiego.
No chodź, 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 Piotrek.
Bum.
Nie widzę, ale jestem podkupa.
A krata, rampa zeszła?
No idźcie dół, idźcie dół.
Rampę zabiłem.
Ej, ej, zajmijcie długie z bombą, zajmijcie długie z bombą.
Smokuję krótkie, smokuję krótkie.
I spokojnie, na łoku wejdźcie.
Spalić, nie palić?
Pal, pal. Możesz albo nie pal, chuj z tym. Podejdź Mati.
Na łoku, na łoku, cały czas na łoku.
Palił się.
I na łoku zanim uciekł.
Ta. Do kraty zszedł, ja plantuję na długie już.
Daj smoka na schody, na długie.
Flashuję długie.
Kurwa.
Trzymam rampę.
Rampa.
Jest jeden rampa.
Mati, chowaj się, Piotrek.
Wyszedł z krótki wyszedł już i rampa i lewo.
Jeszcze jeden rampa.
Jeszcze.
Jeszcze jeden. A wupa.
Długie.
Kurwa no!
Za blisko podbiegłeś, Mati, że typ cię widział, nie? Szkoda.
Ale jestem staruchem.
Ale no, dobra runda.
Tu na koniec?
Jeden z przybo wybiegł na górę. Nice, Jarek.
Może być długo, on się już wyjebał. Drugi raz jak tak zrobił, to musi być debilem albo ustawka.
Nie, Imo sam jest, on sam jest, Imo.
Kratę szedł już, kratę szedł. Garaż.
Dawaj.
No już.
Blisko, lewo blisko. Ściana, ściana.
Ściana.
Ściana, aj.
O kurwa.
No niestety.
Kurde, nie wiem, czy Jaro wabika nie opieprzy.
No dobra, ale dobry mecz, dobry mecz.